Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Design Your Own Mission. Jak widzicie, doszły nowe misje. Patrzcie. No i co, lecimy nagrywać misje, nie? Trzeba nagrywać kolejne misje, bo kurde, nie ukrywam, zaległości są niestety. Nielegalne wyścigi, część pierwsza. A autorstwa Zaff Gamer, tylko to jest jakiś test. Dobra, zobaczmy, czy te wyścigi są rzeczywiście. Tak, autorstwa Zaff Gamer, jedziemy na nielegalne wyścigi. Znowu pieprzony CJ jest zaznaczony jako cel. Zobacz, czy są nielegalne wyścigi. No to jedziemy tam. No i ogólnie to będzie chyba poniedziałek, kiedy będę wrzucał ten odcinek DYOM, więc mam nadzieję, że będziecie na moich streamach, bo planuję sobie tak streamować przez ten tydzień cały, tak od 18 do 20. Takie chyba będą plany. I myślę, że codziennie będziemy zmieniać sobie grę. Najpierw będzie, czyli dzisiaj Underground 1. Dobra, chyba są. Nie widzę ich w sumie. Ustaw się na chodnik. A, tutaj są. Oj, przypomniały mi się czasy, kiedy ja robiłem tą misję Fast Furious. Ja cię. Stare dobre czasy. Ten Banshee, jak się nazywasz? Carl Johnson, CJ. Carl. Skąd wiedziałem, że powie Carl? Okej, ja Oscar, teraz wy. Ja? Dobra, teraz Carl. Że ja się ścigam teraz, tak? Ustaw się na pole startowe. Na polu startowym. Wow, on wystartował. Już od razu. Śmieciu, nie było 3, 2, 1 start. Jedziemy z nim. <laughs> Pięknie, ideolo. Pierwszy. Och, on chyba jeździć zbytnio nie potrafi, haha. No raczej tak. Ustaw się znów na linii startu. O kurde. Myślałem, że mnie skraszowało przed chwilą. Takiego freeza złapałem. <laughs> A tu jednak nie. O, zrobimy tak fajnie. No prawie mi wyszło. Prawie, prawie. Nie ukrywam. I co, już startujemy od razu? Raz ci się udało, ale teraz... Ha! Ha! No co? Ha! Teraz mi się uda. Cesar Valpiando. Valpiando. Masz teraz trudniejszego przeciwnika. Dojedź do mety. <laughs> Ja wiem, co zrobię. Manewr pit. <laughs> I ten Caesar. Oh man. <laughs> Pięknie go zjechałem. Ha, Kar, myślałem, że znów się wywiniesz z wyścigów? O, policja. Ijo, ijo.
Fajnie trzyma ręce na kierownicy. O kurwa. Nadawane w radiu. Policja rozpoczęła poszukiwania niejakiego Karla. Prosimy o niewychodzenie z domów. Serio? Ja jestem tylko nielegalnym kierowcą. Ciąg dalszy nastąpi. Już koniec, kurde. No i oceniajcie w komentarzach, czy wam misja się podobała Zaff Gamera. Ja lecę nagrywać kolejne odcinki z DYOM, więc siemaneczko, eluwa, trzymajcie się i bądźcie na streamie o 18 raczej chyba wystartuje streama. No i pamiętajcie też o zobaczeniu fanpage'a, bo no, reaktywowałem tego fanpage'a w końcu. <laughs> Więc no, siemano, eluwa, trzymajcie się.